No, także wy, słuchajcie, subskrybujcie kanał, nie wiem, prezes chyba mówił, no i zostawiajcie te łapki w górę, bo chcę ten turniej w końcu, żeby już był. Najlepiej zostawiajcie, żeby ten był teraz i kolejny film to już będzie turniej. Łukaszek, co ty grasz dzisiaj, to ja nie mam pytań, ej. Ej, Nadia, co to za bramka była, co tak ci wpadło?
No bo jest mokra trawa.
Szmaciura.
Dziura. Ale tego nie widziałem dobrze, ej. Ale jest remis, nie? cztery cztery.
No.
A DYBALA ile strzelił? Jedną?
To znaczy będziecie, zrobimy tak, że będzie Bartek, Łuki, a Olga z Tomkiem. Widzę, że i tak chodzicie tu jeden, drugi, tak jak wychodzi szybko przegrał na drugą, tu już można jechać.
Chłopie, co ty, miałeś, miałeś dwie... Już trzy bramki by były.
No trzy. A strzeliłem jedną.
Czemu? Ale nie, no tam szanuję, bo tam podałeś jedną sytuację też, nie?
No.
Kto to strzelił? Ty strzeliłeś wtedy, czy komu to podałeś?
Czemu ja mu podaję, on nie umie wykończyć, no.
No stary, ty miałeś takie dwie akcje, chłopie, to powinno być tak Platyna, tak samo miałeś taką sytuację, że...
Ale to nie moja, ta piłka była taka. Zmieniamy mu ksywkę na Pazdan, człowieku. Piłka za, piłka za lekka była.
Musisz strzelić trzy bramki teraz jeszcze w drugiej połowie.
Ej, zmieniamy mu ksywkę na Pazdan.
No chyba, na DYBALA nie zasługuje, nie? Chyba że wygrasz ten zakład. No także słuchajcie, pierwsza połowa za nami, wynik cztery cztery, mecz zacięty jak nie wiem. Błędy z obydwu stron, super akcja z obydwu stron. Bramkarz strzelił bramkę, Bala ma póki co jedną bramkę strzeloną, więc jeszcze musi strzelić trzy w drugiej połowie, żeby wygrać zakład, więc będzie się działo. To lecimy z drugą połową. Dobrze, dobrze, ładnie sobie tam radzicie w ataku.
A widziałeś? Jak, jak, ale to przypadkowo.
Jaką bramkę strzeliłaś? A to mrugnąłem akurat, mrugnąłem.
A, no, no dobra.
A ile strzeliłeś, jedną czy dwie?
Jedną.
Jedną, to widziałem, widziałem, widziałem.
Prawie dwie.
To tak co mu przeleciała pod ręką, nie?
No.
Ale dobrze, dobrze.
Nie, on to trzymał i...
Bo jest piłka ślizga, musicie próbować takie właśnie. Tomek, ty też strzelaj z daleka, spróbuj coś tam uderzyć. Dobra? No i lecimy z drugą połową. Rozpoczęli. Wynik cztery cztery. DYBALA musi trafić trzy bramki. Dawaj. Oj, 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 no i druga połowa znowu się rozpoczyna jak pierwsza. To strzelił, ej? O kurde! O kurde. Tak się śmialiśmy, że jedną bramkę tylko ma. Tutaj początek drugiej połowy, pierwsza akcja i już dwie na koncie, jeszcze dwie. Dawaj, dawaj, Łuki, dawaj, Łuki. Oj, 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 co on tutaj robi? Nie daj Łuki, ekstra. Jeszcze siatę, siatę drabinie zrobili. Łukaszenko. Oj, oj, oj. sześć do czterech. Na szczęście to nie trafił DYBALA. Czy uderzy? Ale kapeć.
Dawaj Łuki. Ekstra Łuki, ale strzał w okno. Dobrze, Olga, nie daj. Ekstra Olga, dawaj, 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 dawaj. Dawaj Łuki. Super Łuki. Ojeju, oj, oj, oj. Ojeju, co tu porobił. Szkoda, że tutaj to podanie nie przeszło. Co by była akcja? No, jeszcze tam po piłkę powalczy Tomek? Nie. Dobrze, zaskakujcie strzałami. Oj, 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 oj. O nie, o nie, o nie, o nie. siedem cztery. Ale no robi się tutaj, kurna, wynik już spory, spora przewaga tutaj starszy. Pierwsza połowa była wyrównana, ale druga już idzie ciężko. Ekstra. Nie nasza piła, no i ekstra. I skrzydło. Oj, rzut wolny. Odległość. Spróbuj, Fifi. Dawaj, Fifi. Aj, aj, aj. Daleko, to jest daleko. Łuki, jest Tomek. No aj, aj, aj. Przejmij mi, przejmij mi. Dobrą piłę dał teraz, nie pomylienie. Lewa noga. Nie ma lewej nogi. Dawaj Łuki, dawaj. Aj. Oj. No i czy będzie strzał? No i chyba bramka. No i tak jest. Olga się nie myli. siedem pięć, słuchajcie, odrabiamy Olgita, jaka brameczka. Już dwie bramki Olgi są, nie? Słoneczko wychodzi, druga połowa, kurde, jak grzeje. Druga połowa zaczyna się tutaj rozkręcać nam, słuchajcie. Dawaj, Łuki, dawaj. Dobrze, Łuki. No i Fifi strzał. Aj, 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 dobrze. No dawaj, przeszkadzamy. Dobrze. Brawo, Nadia. <laughs> Cwaniak był. Aj, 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 ale to nie strzelił Dybala. osiem pięć, nadal nie strzela Dybala. Tutaj trzeba dodać. Nadal jeszcze mu brakują dwie bramki, więc... O Jezu! O matko, kto to strzelił? Łapcie tą piłę, łapcie tą piłę. Ale ich przeszedł. Jak w Fifie ja tak robię, jak nie umiem grać i tak robię ślizgi. Dawaj Fifi, bujaj się! Ekstra piła! Aj, dobrze Łuki, rożny!
Dobrze, dobrze Tomek, jeszcze jeden ruch. No, a tam chyba się rozgrzewa Antoneiro i prezes w pany grają, chyba zaraz wejdą. Dawaj Olga, dawaj. Za piłką? Przewrotka! Ależ finezja Fifiego poniosła. Szanuję za próbę. Co? Co? Co tu się stało? Co w tym meczu tutaj się dzieje? Samobójcze bramki padają. Jest osiem sześć? Ja coś się pogubiłem przy liczeniu, naprawdę jest wynik duży, chyba osiem. osiem sześć albo osiem siedem, wy to widzicie, macie w rogu ładnie napisane. Ja nie, ja już nie wiem, się gubię, nie? Wiem, że DYBALA jeszcze dwie. DYBALA. Podał, podał, znowu samolubnie się nie zachował. O, ale NADIA to wybroniła. Olga, Olga przy piłce! Ja nie mogę. Jest prezes na boisku, jest prezes na boisku. Łuki, Łuki przy piłce. Oj, oj, oj! Kurde, że nikt tego nie wykończył. Dawaj, uderz, uderz, uderz. No i teraz musisz, chłopie, musisz. No nie, do... Prezes, łapiesz ich. Brawo, NADIA! Brawo, NADIA! Dwóch na jednego nie wykorzystali. A DYBALA mógł mieć bramkę. Dawaj go, prezes, dawaj go, prezes! Nic się nie stało, prezes, gramy, gramy! Dobrze, Olga, lecisz! O Jezu! O matko, ależ brama! Widziałeś to? Ja pierdzielę. To była bramka tego spotkania na pewno. Najlepsza jaka może być. osiem siedem dla starszych nadal, ale odrabiają młodzi. Robią to całkiem nieźle. Ja pierdzielę. Prezes, czy ty widziałeś tą bramkę, co teraz była?
Tak.
No i Olga, teraz musisz, musisz! O kurde! Oj, tam, tam też nie wpadło. Dawaj, Olga, dawaj. Daj, jeju! Ładnie, Olga! Dawaj, Łuki! Dawaj! Jezu, ale leci. No i Olga, i luta, i luta! Nie! Ja!
No i słupek, drugi słupek dzisiaj. Ja nie mogę. Koniec, koniec meczu, słuchajcie. Jak tam, ej, jak tam? Jak, kto wygrał zakład?
Nie, oczywiście, że ja.
A ile strzeliłeś? No nie, bo tam honorowo podawałeś dużo, nie?
No.
Dużo podawałeś. Zadowolona? Ty, ile ty hajsu wygrywasz, ej?
No bardzo.
Ty najwięcej hajsu wygrałaś na moich odcinkach.
No jak?
Szczęściara, nie? Walą jej po słupkach. Pas danej.
Nie, nie pan. Ty, kiedy sparring? Nie, nie sparring, tylko turniej.
Jak wbiją cztery kałapek pod tym filmem.
No to to będzie przed, pojutrze.
No to...
A nie, od razu. Od razu jak wbiją, to od razu wrzucasz.
Nie. Ej, weź no tam pomóż, bo on nie chce dawać.
Ja platyny, ja platyny pierwsze.
Trzeba, ej, trzeba Dybala skroić z hajsu, prezes.
To on To on.
Bo on nie chce płacić, stary. Dybala!
Nie będzie Dybala, tylko będzie zajebala. Ej, Dybala! Masz.
Masz siano?
Siema, zajebala.
Oficjalne przekazanie piętnaście złotych.
Raz, dwa, Ej, umiem
Złotówka.
Trzy.
liczyć. On okłamał.
piętnaście.
Proszę.
Kłamca.
Czyli wy...
Licz to, licz, licz.
Nadia, mnie to boli bardziej niż Dybale, wiesz?
Dzięki.
A kiedy moja wypłata?
Co?
Aha, czy ty się umówiłaś z nimi?
Ja? Nie!
Aha, to Nadia się umówiła z wami, żebyście nie podawali Dybali, tak?
No. Nie, kłamiesz, nie zmyślaj.
W tym meczu to było wszystko.
Instagram.
Klikajcie łapki w górę, bo cztery tysiące łapek w górę i wpada, wlatuje zarąbisty turniej ekipy. Widzimy się w kolejnych filmach, trzymajcie się. Elo!